Jest mi niezmiernie miło poinformować, że Centrum Kultury wraz z Fundacją Mapa Pasji realizuje projekt Skarby Górali spoza Podhala. Góralskich skarbów do odkrycia jest całe mnóstwo. Właśnie dlatego wspólnie z pozostałymi partnerami projektu zaplanowaliśmy szeroki wachlarz działań, które pomogą wszystkim zainteresowanym gór-, góralskim dziedzictwem kulturowym w znalezieniu czegoś dla siebie. I tak w ramach projektu na terenie Krynicy zrealizujemy wydarzenie pod nazwą Spotkanie u Wód, które będzie promocją Krynicy jako miejsca bogatego nie tylko w wody mineralne, ale także w kulturę. Przedstawienie teatru ze społecznością, gdzie to sami mieszkańcy pod okiem reżysera Arkadiusza Ziętka opowiedzą o Krynicy, o jej źródłach, losach Łemków, o tym, co kształtowało nasze miasto i społeczność. Dwa pikniki questowe, na których będzie można wybrać się całą rodziną lub grupą znajomych na wyprawę odkrywców i zdobyć pamiątkowe nagrody. Cykl wakacyjnych wydarzeń, czyli warsztaty rękodzieła, plenery artystyczne, koncerty zespołów regionalnych. Na ten moment ogłoszony jest także konkurs na pamiątkę, który jest jednym z elementów projektu. Czekamy na zgłoszenia twórców i rękodzielników, którzy przedstawią nam swój pomysł na oryginalną pamiątkę nawiązującą do naszego regionu. Wydamy także dwujęzyczną publikację dotyczącą naszego regionu i kultury górali karpackich, czyli Łemków, oraz zorganizujemy wizytę studyjną gości z Norwegii, którzy przyjadą zapoznać się z ofertą turystyczną Krynicy.
W tym roku obchodzimy jubileusz dwieście trzydzieści lat Krynicy jako uzdrowiska. Z tej okazji spółka Uzdrowisko Krynica Żegiestów S A włącza się aktywnie w realizację projektu Skarby Górali spoza Podhala. Krynickie wody były mocnym punktem podczas spotkań ze społecznością w ramach grupy inicjatywnej, stąd też pojawią się w widowisku Pamięć Wody. Przy takiej inicjatywie nie mogło zabraknąć producenta wody Kryniczanka. Dzięki pracy reżysera, ale również i samych mieszkańców Krynicy powstaje spektakl, w którym główne role odegrają krynickie źródła. Dla uzdrowiska Krynica Żegiestów to doskonała okazja do przekazania wiedzy o szczególnych właściwościach naszych wód. Wiedzę tę będziemy starać się pokazać podczas czerwcowego spotkania u wód. Oprócz właściwości wód leczniczych opowiemy też ciekawostki dotyczące wydobycia wód, losów wymarłych źródeł, składu chemicznego naszej wody. Serdecznie zapraszamy.
Projekt Skarby Górali spoza Podhala to wspólna inicjatywa Fundacji Mapa Pasji, norweskiej firmy Håskog oraz pięciu ośrodków kultury z południowej Małopolski, konkretnie z Krynicy Zdroju, Piwnicznej Zdroju, Łącka, Zawoi i Lipnicy Wielkiej. Więcej o tym projekcie można się dowiedzieć na stronie w w w kropka skarby górali kropka p l. Projekt uzyskał dofinansowanie z Funduszy Norwegii, Liechtensteinu i Islandii w ramach programu E O G Kultura.
Do udziału we wszystkich wydarzeniach serdecznie zapraszamy całą społeczność gminy Krynica-Zdrój. O naszych przedsięwzięciach dowiecie się ze strony Centrum Kultury oraz oficjalnej strony skarby górali kropka p l. Można też skontaktować się z nami telefonicznie lub poprzez stronę Centrum Kultury na Facebooku. Chętnie udzielimy wszystkich niezbędnych informacji.